Tam, gdzie otwartość na życie, życie dzieje się spontanicznie.
I szaleńczo, i dziko, przyjemnie. To daje tyle radości, to, czego nie umiemy sobie wyobrazić, to, co nas zaskakuje, daje nam taki ogrom radości. Przyjemność z takiego spontanicznego bycia jest niewyobrażalnie duża. To dzisiaj troszeczkę o spontaniczności. Żyję od dawna takim życiem, w którym oczekuję tego, co się wydarzy. Lubię obserwować swoje życie, swoją codzienność, niecodzienną, czyli taką, w której daję możliwość wszystkiemu zaistnieć. To opiera się dla mnie na życiu w całkowitej wolności, czyli takim życiu, w którym decyduję o tym, jak będzie wyglądać ten konkretny dzień. Wolność jest w tym wypadku kluczowa, gdyż bez możliwości zaistnienia wszystkiego mamy narzucone jakieś ograniczenia. Ja osobiście żyłam w swoim życiu i nadal żyję w taki sposób, że nie mam raczej żadnej struktury. To życie jest dla mnie każdego dnia nowe i ja kocham takie życie. Zdaję sobie sprawę z tego, że są ludzie, którzy potrzebują jakiejś struktury dla siebie. Ja nigdy nie czułam ani takiej potrzeby, ani chęci do tego. Wręcz kiedy próbowałam ustalić sobie jakiś życiowy lub dzienny plan, to ograniczało mnie to i nie mogłam ani zrealizować tego planu, ani siebie. Ja podążam za czuciem zawsze. Moje życie najlepiej wydarza się dla mnie wtedy, kiedy obserwuję je i podążam za tym, co czuję. Dla mnie wolność jest przede wszystkim o tej możliwości wyboru. Kiedy czuję, że mogę wybierać, wtedy czuję się wolna. Bardzo lubię nie wiedzieć. Nie wiedzieć to dla mnie taki stan, w którym właśnie może wszystko zaistnieć i może mnie zaskoczyć czymś, a zaskoczenia są miłe, <laughs> bardzo przyjemne, dają ogrom radości, kiedy nasze życie wydarza się w takiej zupełnej spontaniczności i nagle dzieje się coś, czego nie spodziewalibyśmy się, czego być może nawet wcześniej nie doświadczyliśmy. Nawet takie czynności, które wykonujemy codziennie, związane chociażby ze swoimi pasjami, mogą wydarzyć się dla nas w zupełnie nowej odsłonie. I to jest naprawdę coś takiego ekstra, że doświadczamy czegoś, co niby znamy, otwierają się nowe przestrzenie i czujemy się tam doskonale i po prostu płyniemy z tym nurtem i to wydarza się w takiej ekscytacji. I myślę, że powoduje to właśnie otwartość na życie I ta chęć do doświadczania czegoś spontanicznie, inaczej niż zwykle. Życie ma dla nas bardzo dużo niespodzianek, ale czuję, że my potrzebujemy się na takie życie otwierać coraz bardziej i bardziej i wtedy ta skrzynia skarbów też otwiera się dla nas coraz bardziej. Myślę też, że trzeba tego doświadczyć, żeby to poznać, poczuć, żeby wiedzieć, o czym to jest i żeby zacząć z tego skarbca wreszcie korzystać. Kiedy myślę o spontaniczności, to kojarzy mi się ona z taką całkowitą dzikością, z takim szalonym, dzikim życiem. Ja zawsze porównywałam siebie do dzikich zwierząt, starałam się do nich przyrównać, być im podobna. Dzikie zwierzęta podczas swojego życia są zupełnie spontaniczne. One po prostu żyją i podążają za swoim instynktem, za tym, co jest w tym danym momencie. Więc jeżeli mówimy o wolności, to wolność jest podążaniem za własnym instynktem. Dla mnie życie jest głównie o dzikości i ta dzikość wywodzi się tak naprawdę z podążania za swoim instynktem, bo to instynkt daje mi sygnał, że ja czegoś chcę albo potrzebuję. Więc dla mnie ta wolność i spontaniczność życiowa jest o tym, że każdego dnia odkrywam swoje życie, o czym tego danego dnia jest moje życie i jak chce być przeżywane. I wszystko, co przywołuje na myśl dana chwila, może zostać zrealizowane za sprawą mojej decyzji, że ja za tym podążam. Przychodzi mi dana myśl i odczucie, decyduję się wyjść sobie naprzeciw, wyjść do tego, co ja czuję i wiem, że jest dla mnie najlepszą decyzją, bo ja wtedy podążam za tym, co czuję i znajduję się tam, gdzie ja chcę się znaleźć. Więc nauczyłam się szybkiego działania i szybkiego decydowania, że to, co mi się pojawia, zostaje zrealizowane natychmiast, po kilku sekundach. Realizuję to, czego chcę i okazuje się, że wtedy jest mi naprawdę dobrze. Czuję, że im bardziej dajemy sobie płynąć w tym życiu i podążamy za tym, co nam się pojawia, tym bardziej nasze życie o to woła. Kiedy my pozwalamy sobie doświadczać czegoś, co jest dla nas zupełnie nowe, dajemy sobie możliwość na głębsze poznawanie siebie, życia, takiej przyjemności i też w tej spontaniczności, bo to są rzeczy, których przecież się nie planuje, one wydarzają się nagle. Ja to bardzo doceniam i widzę, że im bardziej my wychodzimy naprzeciw swojemu życiu, I temu instynktowi właśnie tej dzikości takiej, która nagle znikąd się pojawia, jest jakiś zew, który przez nas przepływa i ciągnie nas w jakimś kierunku nieznanym i my decydujemy się spróbować i podążać, to wtedy ta rzeka nas porywa i my zaczynamy doświadczać życia często tak, jak nie doświadczaliśmy go wcześniej. Ta spontaniczność daje taką niepowtarzalność życia, tak płynąć swobodnie, a jednocześnie jest takie bogactwo doświadczania, jest różnorodność i momenty odkrywania tego dzikiego spotkania się ze swoją własną naturą. Bo czym jest życie, jak nie tą spontanicznością? Spontaniczność jest taką żyzną glebą, na której może wykiełkować wszystko, co tylko posieje nasza wyobraźnia, doświadczanie życia. Ta otwartość na nieznane, na nowe, ciekawość tego, że coś może być inaczej, że coś może się wydarzyć, czego my jeszcze nie wiemy. I rozpoznajemy to dopiero w momencie, w którym się to wydarza. I muszę Wam przyznać, że ja przez większość swojego życia byłam bardzo zamknięta na tą spontaniczność i dzikość, na to nieznane. Całe dzieciństwo, moje życie spowodowało, że ja bardzo zamknęłam się w sobie i nie mogłam wręcz doświadczać samej siebie poprzez swoje pasje, poprzez swoje pragnienia. Ja zawsze czułam się bardzo dzika, ale jednocześnie nie potrafiłam tego urzeczywistniać. Po prostu miałam tyle blokad. Moje ciało nie było w stanie się wyrażać. Był taki moment, w którym ja zaczęłam śpiewać i wręcz mój głos mnie zawstydzał. Bardzo bałam się, kiedy ludzie pojawiali się w otoczeniu, bo nie chciałam, żeby ktoś mnie usłyszał. Każda blokada powodowała, że miałam w sobie strach, miałam w sobie wstyd i ja nie chciałam pokazać siebie prawdziwej, bo się bałam. Uwielbiam to, że się otwieram, że idę tą drogą, na której ja mogę siebie pokazać, bo całe życie siebie chowałam. Tak bardzo chciałam być widziana, ale ja nigdy nie dawałam siebie poznać, siebie zobaczyć. Miałam mnóstwo kolców na swoim ciele. Zawsze czułam, że wszystko jest dookoła zagrożeniem, dlatego bałam się życia, bałam się świata, bałam się ludzi. Teraz jestem tutaj, chcę mówić o tym, co dla mnie ważne, o tym, co jest takie pierwotne i naturalne, bo wierzę, że każdy z nas ma w sobie dzikość, ma w sobie spontaniczność, ma możliwość korzystania ze swojej intuicji w każdym momencie, w każdej życiowej sytuacji.
Dzięki czemu życie staje się bardziej naturalne, dzikie, szalone, ale też prawdziwe, bardziej nasze, bardziej takie, jak my czujemy, że chcemy go doświadczać, podążając za każdą naszą potrzebą, za każdym naszym pragnieniem, by żyć w takim zaopiekowaniu, by doświadczać radości z tego życia, czerpać z niego dużo przyjemności, satysfakcji wszelkiej, być blisko siebie. I w ten sposób możemy z życia czerpać garściami. Wypełniaj sobą każdy moment swojego życia. Bądź dziką istotą, spontaniczną, szaloną,
Tam, gdzie otwartość na życie,
by doświadczać tego życia na swój własny, unikalny sposób.
życie dzieje się spontanicznie. Tam, gdzie otwartość na życie, życie dzieje się spontanicznie. Życie, życie spontaniczne, spontaniczne, dzikie, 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 dzikie,
Dzikie!
życie, dzikie, życie spontaniczne. Mm.